Dzień dobry i szczęść Boże. Witam w Dzień Pański, w niedzielę 9 listopada. Moi drodzy, w kościołach na całym świecie dzisiaj się czyta Ewangelię zaczerpniętą od Jana Ewangelisty z drugiego rozdziału, wersety od 13 do 22. I w tej Ewangelii mamy przedstawiony fragment opisujący oczyszczanie świątyni. Pamiętamy, dzień po wjeździe Jezusa do Miasta Świętego, czyli ta niedziela palmowa, i kilka dni przed Jego śmiercią, przed Paschą, Jezus wchodzi do świątyni i ją oczyszcza z tego, co słabe, grzeszne. Oczyszcza z tego wszystkiego, co sprawia, że świątynia, która ma być domem modlitwy, domem Ojca, domem miłości, przestaje nią być. Jezus koryguje pewne rzeczy. Ktoś się zapędził, ktoś się zapomniał. Jezus przychodzi i oczyszcza to miejsce z tego wszystkiego, co słabe i grzeszne. Moi drodzy, jak to jest w naszym życiu? Od czasu do czasu Jezus też chce przyjść i oczyścić nasze życie. Święty Paweł w pierwszym liście do Koryntian, w trzecim rozdziale mówi: wy jesteście świątynią Boga. Ty i ja, każdy z nas jest świątynią Boga. Więc do każdego z nas, moi drodzy, od czasu do czasu przychodzi Jezus z takim biczem i wypędza to wszystko, co złe. Porządkuje różne sprawy. Kiedy Jezus wszedł do świątyni tej jerozolimskiej, no to tak, powypędzał to, co było niepotrzebne, co niosło zgiełk, co sprawiało, że z domu Ojca przestrzeń i miejsce przerodziło się w targowisko, czyli plotki, jakieś kłótnie, krzyki, pieniądze, sprawy materialne, prawda? On powywracał stoły bankierów i te monety im porozsypywał, zwierzęta, to wszystko, co niepotrzebnie robiło zamęt. Wszystkie stworzenia, które wnoszą zamęt w Twojej świątyni, Jezus chce usunąć, Jezus chce oczyścić, abyś Ty i ja, abyśmy byli miejscem, gdzie Boża chwała będzie mogła oddziaływać na ciebie i na innych. Aby Bóg nie miał konkurencji, aby faktycznie w twojej świątyni Ojciec był na pierwszym miejscu, aby w tobie był spokój, aby w tobie był pokój, aby w tobie była miłość. I Jezus przychodzi od czasu do czasu, jak widzi, że są jakieś złe tendencje, są grzechy, słabości, jest smutek, zazdrość, gniew, brak przebaczenia, egoizm, zafiksowanie na pewnych rzeczach doczesnych, uprzedzenia. Kiedy Jezus to wszystko widzi, bierze <laughs> bicz i rozgania towarzystwo. Gdzie? W świątyni, którą jesteś ty. Jezus przychodzi do ciebie. Tak święty Paweł mówi dzisiaj w drugim czytaniu. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście, podkreśla. Tak więc razem z Jezusem dbajmy o świętość naszych świątyń. I żyjmy tak, aby Jezus nie musiał przychodzić i nas oczyszczać biczem. Chciejmy żyć miłością, przebaczeniem, skromnością, radością. Niech w naszej świątyni wewnętrznej rozbrzmiewa śmiech taki czysty i dobre słowa, wsparcia, komplementy, słowa, które doceniają innych, a nie obgadują i punktują słabości innych. Moi kochani, żyjmy tak pięknie, że kiedy Jezus wejdzie do świątyni, którą jestem ja i ty, niech poczuje się ukochany i mówi: tak, to jest dom mojego Ojca. Dziękuję, że nie robisz z niego targowiska, że nie ma tu zamieszania, że faktycznie tata jest na pierwszym miejscu i to czuć. Tego życzę sobie i wam. Szczęść Boże i do jutra. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.